Była to moim zdaniem kwestia po prostu przypadku. No, przejeżdżałem akurat w tym <laughs> miejscu autem. No i gdy zobaczyłem ten wypadek, po prostu zatrzymałem się i, i starałem się pomóc na tyle, ile umiałem. No pan akurat, ja widziałem praktycznie całą tą sytuację, ponieważ jak przejeżdżałem, akurat ten pan usiadł na tym przystanku i w tej samej chwili, gdy usiadł, po prostu, po prostu obalił się przed siebie. No zobaczyłem, jak ten człowiek po prostu leci, dlatego od razu jeszcze miałem możliwość skrętu na wysepkę przy przystanku, dlatego od razu się zatrzymałem, wysiadłem z auta i pobiegłem zobaczyć, co tam się stało. No akurat to, że panuje pandemia, w ogóle nie usprawiedliwia drugiego człowieka do, do po prostu braku pomocy drugiemu człowiekowi. No to przynajmniej <laughs> moim zdaniem no nie widziałem jakiegokolwiek zagrożenia z żadnej praktycznie strony. No fakt, no według, no teoretycznie zagrożenie jakieś tam jest, no ale no patrząc na plusy i minusy, no to no nie można po prostu przejść obojętnie obok drugiej osoby, która po prostu wymaga pomocy, no nie? Na pewno troszkę jest strachu, adrenalina. No, to było bardzo szybkie po prostu. <laughs> To trwało dość długo, ale w mojej głowie to naprawdę bardzo szybko po prostu ten czas minął. Dopiero, że tak powiem, doszło to do mnie, gdy, gdy ten cały stres opadł i, i wtedy dopiero sobie uświadomiłem tak naprawdę chyba, co się stało. Już po, po jakimś czasie. Ja też jestem zadowolony. Może nie tyle, że po prostu to, ta sprawa się tak nagłośniła, tylko po prostu, że ta, to wszystkie moje szkolenia, te wszystkie <laughs> nauki, w których brałem udział, te wszystkie kursy w końcu się na coś przydały. No, kwestia indywidualna każdego człowieka. No, dla, dla ludzi, którzy nawet byli tam na miejscu, byli na przystanku, no samo to, że ten pan właśnie upadł na podłogę, miał e, rany głowy, e, zakrwawioną właśnie twarz, czy spuchnięte te drogi oddechowe, to ludzie po prostu, no nie wiem, czy się boją, czy brzydzą nawet podejść do takiego człowieka, nie wiem. No ja czegoś takiego nie miałem, na całe szczęście. E, no i dla mnie to po prostu było takie oczywiste, żeby mu pomóc.